No i jesteśmy miesiąc po zainstalowaniu radyjka. Oto takiego tutaj. Więc mogę co nieco powiedzieć na temat jego. Włączyło się wszystko. Radyjko bardzo szybko się łączy z telefonem. I to bez żadnego kabla, co jest na plus. No ale ma też parę wad. Jak zainstalowałem, to było na pierwszym filmie, to tutaj był taki panel, który był jakby taką kopią tego. Tu się przenosiło. I pokazywał temperatury, stan w ogóle, jak jest temperatura na zewnątrz, i tak dalej, i tak dalej. Ale nagle zaczął się tablet restartować. Przy każdym włączeniu samochodu było od nowa, od nowa, od nowa, więc ja zrestartowałem i yy, użyłem tej funkcji. Nie, to nie ta funkcja. Yy, tej funkcji System Settings i tutaj wszystkie dane. I mi tak wyczyściło, że mi panel zginął. Napisałem więc do supportu pana Chińczyka. Pan Chińczyk mi podpowiedział i teraz wiem, co trzeba zrobić. I tu jest factory. W instrukcji tego nie ma, ale pan Chińczyk dał mi tajny kod, którego ja nie pokażę, ale pokażę, co się otwiera, jak go się naciśnie. Teraz będzie e, e, cenzor. Tadam! I po naciśnięciu tajnego kodu uwydatnia się cały panel taki wewnętrzny, jakby backend. I można sobie różne loga wprowadzić. Ja mam wprowadzony Opel, ale tu można naprawdę zrobić sobie mnogość różnych log. To jest bardzo fajne. E, potem jest touchscreen, tak dalej, i tak dalej. E, radio można sobie ustawić, e, parametry ekranu, kamery i tak dalej, i tak dalej. I tu się ustawia, tu w tym panelu się ustawia, jaka jest marka do dekodowania sieci C A N. Ja mam ustawiony Opel, ale można Blik i tak dalej ustawić i wtedy różne ekstra ustawienia się robią, które również odkryłem, że są. Tu jak jest ustawienie samochodu, to musimy wcisnąć info I About, i Custom Set. I tu mamy też dużo różnych ciekawych rzeczy, które możemy sobie poprzełączać, jak nam tam wygodnie. No, ale wracając, pan Chińczyk mi odnośnie tego panelu powiedział, że muszę właśnie tamto zrobić, a jak to nie zadziała, to muszę sprawdzić, czy są wtyczki. Wtyczki są. I ja znalazłem taki inny panel. O, właśnie taki na przykład, jak tutaj się zrobi cyk, to tu się ładny o taki pop-up wyświetla. Co tak naprawdę jest fajniejsze, bo jak było tu i był włączony, włączony telefon, to nic się nie wyświetlało. A teraz ustawiam temperaturkę, czy cokolwiek się zrobi, to wszystko elegancko się tutaj wyświetla. Czy tu włączymy to, czy tamto, jest wszystko elegancko. Wszystko elegancko, temperatury działają. Fotele, trzeba musi być włączony silnik, żeby działało. Także jest, jest w porządku. Teraz kolejna rzecz. Radio. Radio w ogóle mi nie działa. Nie wiem, to to jeszcze muszę sprawdzić, bo możliwe, że, że po prostu jakiś gdzieś zrobiłem fej, e, błąd. No i muzyka. To jest muzyka. Nawet nieźle gra, tylko znów te głośniki w drzwiach mi nie grają, bo niby gdzieś coś jest rozłączone, ale nie mogę dojść co. Także to idę. I, i ten panel w sumie jest ekstra. Można ładnie tutaj wszystko zmieniać sobie, a na końcu wyłączyć i jest ok. Także w sumie z Chińczyka jestem zadowolony tak dziewięć na dziesięć, bo ta, ta głośność czasami i to radio jest tak, nie bardzo mi działa. Tak. Także jest ok na razie. To tyle na uwagę. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów mojego kanału. Pa!